Witam wszystkich. Czas na małe grzebanko. Zaczęło się ogólnie od tego, że gdzieś w tej okolicy słyszałem stuki, tak jakby przed kierownicą i to było trochę podejrzane. Oczywiście pierwsza myśl, że może poluzowała się nakrętka amortyzatora, no ale patrzę na kielich, jak widać znaczki są, nic tutaj się nie odkręciło. Ale dla chcącego nic trudnego, niedługo odkryłem tajemnicze stukanie przy ruszaniu wycieraczką. Chyba wreszcie jest przy czym pogrzebać. Na szczęście mechanizm wycieraczek jest dość łatwo dostępny, także czemu miałbym go nie wyciągnąć? Jest przykręcony w trzech miejscach. Z tyłu jest jedna nakrętka, no i z przodu są te dwa miejsca, gdzie wystają przeguby wycieraczek. Muszę jeszcze zdjąć podszybie, starając się nie połamać za dużo, bo mam zamiar go użyć ponownie. O, tutaj widać butyl, chyba coś przeciekało. A tak na serio to podszybie ma dosłownie kilka lat i tak już ta uszczelka, która tam jest, a była nowa oczywiście, no to już się zdezintegrowała. Oczywiście w międzyczasie okazało się, że stukanie jest spowodowane rozwalonym przegubem na drążku kierowniczym, także całe moje grzebanie z wycieraczką było w sumie bez sensu, no ale przecież chodziło tylko o to, żeby mieć wymówkę, żeby sobie tu pogrzebać. A jak już wszedłem w tą króliczą norę, no to zobaczmy, jak jest głęboka. Tu widzimy przekładnię ślimakową, no i na środku tego białego kółka są dwie ścieżki. Jedna jest po całym obwodzie, a druga jest na takim małym fragmencie. Najprawdopodobniej coś do wykrywania pozycji, czyli jeżeli akurat to kółko dojedzie tak, że obwód się zamyka, no to sterownik czy też moduł komfortu wie, że akurat wycieraczka dojechała do swojego krańcowego położenia. Więc jak na przykład wyłączamy wycieraczki, no to prąd jest odcięty w odpowiednim momencie, żeby zostały na dole, a nie na środku szyby.
No cóż, i tak wygląda ten trzpień od strony pasażera, mniej więcej na środku szyby. Jak widać, najwięcej wody leci nie tylko tam, gdzie przecieka na filtr powietrza, no ale do wycieraczki też najwięcej się dostaje. Tutaj dla porównania jest ten drugi od strony kierowcy. No ten wygląda jeszcze ok, no tu widzimy poczernioną stal, także powierzchnia jest w miarę spoko, nic tu się specjalnie nie dzieje. Natomiast te od pasażera, no to korozja totalna. Tak samo na tym płaskim ramieniu też widać, że tu oryginalnie było coś, co nazwiemy potocznie żółtym ocynkiem, no ale tu widać, że korozja też już wchodzi mocno. Oczywiście silnik daje radę tym kręcić, no bo tutaj jest jednak dźwignia. Najwyżej pociągnie trochę więcej prądu, także nic tam wielkiego się z tym nie będzie działo. Zobaczmy jeszcze te tulejki. Może nie do końca to będzie widać, ale tutaj są tak naprawdę dwie małe tulejki na krawędziach, które wyznaczają oś tego trzpienia. Natomiast po środku jest takie jakby zagłębienie i tam nawet coś widzę, nie wiem, czy to smar, czy to jest smar zbudowany z piasku i wody, ale generalnie nic tutaj specjalnego się nie dzieje. Dobra, weź to człowieku złóż, przecież tutaj się nic nie dzieje, nie ma nawet co naprawiać. Naprawdę powinienem to już zostawić. Tyle, że kupiłem jeszcze drugi, żeby pogrzebać. W tym nawet te trzpienie wyglądają przyzwoicie. Może uda się z dwóch złożyć jeden porządny.
Silnik zostawiam swój, ale ten drugi przynajmniej zajrzy do środka. O, tutaj jeszcze pozostałość z czasów, gdy BMW posiadało Rovera. To była piękna tragedia. A sam silnik, no to nic specjalnego, po prostu zwykły szczotkowy silnik. Szczotek dużo, więc myślę, że w moim też jeszcze jest dość sporo, więc nie ma się tym co przejmować. Co bardziej uważni widzowie mogą zauważyć, że co prawda z tyłu na tej zębatce była pozycja 0 wyznaczana przez te ścieżki elektryczne, no ale tutaj to ramię, które właśnie przykręciłem, może być dowolnie zamontowane, więc tak naprawdę trochę w ciemno to zakładam, a potem trzeba będzie poprawić, tak gdzie faktycznie się silnik zatrzyma na zerze. Tak, tak, wiem, tulejek się nie smaruje, bla, bla, bla. Zdradzę wam sekret. Oni nawet tego nie sprawdzają. A tak na serio <laughs> ładowałem tutaj smar nie po to, żeby to smarować, raczej liczę na to, że trochę spowolni korozję tego elementu w środku. Może będzie wypierał wodę przez jakiś dłuższy czas. No i odpalam wycieraczki na jeden cykl. No i to jak widać zatrzymują się gdzieś w zupełnie przypadkowym miejscu, a po kolejnym włączeniu jest jeszcze przekręcenie bardziej w dół, także jakby tak założyć, to <laughs> zatrzymywałyby się w połowie szyby.
Brakującą uszczelkę uzupełniłem taśmą butelową, która nigdy mnie nie zawiodła. Oczywiście w tym miejscu też popularny jest silikon. No i jedyny element, który może faktycznie jest sens coś z nim robić, ramiona wycieraczek. No moje już totalnie wypiaskowane od pyłu z drogi. Lakier bezbarwny już dawno zszedł. Generalnie nie podobały mi się od dawna i to może faktycznie jest wymówka, żeby cokolwiek z tym zrobić. Oczywiście plan ambitny był taki, żeby pomalować farbą dwuskładnikową, potem jakimś bezbarwnym wypolerować i byłoby pięknie, ładnie. No ale jak to <laughs> zwykle w życiu nie chciało mi się tego robić, więc tylko opryskałem sprayem i do wiosny jakoś potrzyma, a potem będziemy się martwić. Chociaż w sumie tak źle nie wyszło, może nawet do lata wytrzyma. No jak już jesteśmy w temacie wycieraczek, no to może powiedzmy jeszcze jedną rzecz. Próbowałem różnych i tanich, i drogich, markowych i marketowych. Generalnie cały przekrój. No chyba możemy się zgodzić, że z tej skali tych dobrych, no to zostają Bosch i Valeo, których można w zasadzie w ciemno kupować. Wszelakie marketowe, no to są raczej do dupy, ja bym to omijał. Natomiast ja tutaj, jak widać, mam Oximo. To są chyba w ogóle polskie wycieraczki, ale generalnie ja bym je dał pośród tych dobrych, a nawet jeszcze lepszych, bo są połowę tańsze niż Boscha. Także mogę z czystym sumieniem polecić jako tańszą alternatywę. Kiedyś myślałem, żeby zrobić jakiś test wycieraczek, ale nie wymyśliłem żadnego uczciwego sposobu porównania, więc w sumie nic z tego nie wyszło. Wiem, że niektórzy jak demontują ramiona, to potem oznaczają na szybie, gdzie ta wycieraczka była, żeby ustawić. Ja to zawsze robię na oko, mniej więcej w tym miejscu, gdzie kończy się ten ciemny obszar na szybie, ewentualnie trochę potem poprawiam i jakoś nigdy nie mam z tym problemów. No i oczywiście jest coś takiego jak ustawianie kąta wycieraczek i nawet do tego jest specjalny przyrząd BMW. Także jak ktoś koniecznie chce, to proszę bardzo, ja osobiście nie widzę sensu w czymś takim. O nie, wciąż działa. Co zrobiłem nie tak? Oczywiście wcześniej też działały, więc nic nie naprawiłem, ale przynajmniej zmarnowałem wam czas. Na koniec chociaż jakaś ciekawostka. Tak długo się ociągałem z montażem tego filmu, że aż zima mnie złapała. Co ciekawe, do tej świeżej farby na ramionach nawet śnieg nie chce przymarzać. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.